Tak więc uwaga, zostawiłem ci dwie niespodzianki w kuchni. Daj mi trzydzieści sekund rozej- i rozejrz się po kuchni, bo chcę przed komputer zdążyć, żeby to zobaczyć.
Co?
<laughs> Cześć czat!
O kurwa.
Wyjeżdżam z domu! Hej!
Boję się. Co on zrobił? Niespodzianki. Nie, nie wiem, nie, to... Co, co je? Ej, ale jak? Wytyfy, kurwa, jak? Czemu nie mogę podnieść tej wielkiej, kurwa, rodzynki? Przecież to jest zmora każdego człowieka, taka wielka rodzynka.
Jeśli ten film Ci się spodoba, to koniecznie zostaw suba i wbijaj po więcej na twitch kropka tv slash tysiologia. Streamuję o dziewiętnastej w każdy poniedziałek, wtorek, środę i piątek. Do zobaczenia.
Witaj w pizzerii y, Papy Pepe. Jak świnki Pepe, czat. Tysio kuchnia, tak dokładnie. Odpalamy robienie. Czat zadecydował, że, że gramy. Ty, a co jest tu? <gasps> O kurde, ale dojebane miejsce. Winiarnia bez wina. Tu powinno być wino. Ej, ale to epicko wygląda. Ja chcę tego użyć. Gdzie jest mąka w tej grze? Dobra, damy tak pięćset. Woda dwa czterysta. Pojemność dwa czterysta. Uuu. Gaz jest potrzebny. Albo nie. O, dzban. Idealnie. Wlej. Zajebiście. sto dwadzieścia pięć gramów soli. Gdzie jest sól? Nie mam przypraw w tej kuchni. Może na dole? Sprawdźmy to. Ej, i jest mop. To jest mój ulubiony przyjaciel w tej grze. To jest, to jest nie... Mopie? Idziesz ze mną. No kurna! Możesz iść ze mną? Idę tyłem, żeby go obserwować. Jebany, on nie chce po schodach wejść. Jak ja mam go podnieść? No, no nie da się nim posprzątać na górze, nie mogę go zabrać. A jak go rzucę? Jebaniutki. Czekajcie, ja to zrobię. Albo nie. No, no nie da się zabrać mopa na górę. Dobra, trudno. Gdzie jest sól? No nie widziałam nigdzie przypraw w tej grze. Mówiliście... O! Ile tego? sto dwadzieścia pięć. Mm. Ale słone będzie. Dobra. Prze- Mamy problem. Ja teraz będę robiła ciasto tak, jakbym sama miała zrobić ciasto. Ciecierzyca, zielona, o kurde, ile ja mam teraz rzeczy. Ja bym chciała najpierw zabarwić jakoś ciasto, żeby ta, żeby ta pizza miała, wiecie, ciasto, żeby miało jakiś kolor. Papryka też tego nie zrobi. Nie mam, kurwa, żadnego buraka. Kurde, zastanawiam się, wiecie, czym osiągnę taki banan? Pizza bananowa.
Dobra, weźmy więcej bananów. Weźmy tak pięć bananów. Panie bananie. Do gara. Tak, to będzie pizza na słodko. Pizza, której ja bym nie zjadła, ale y, wszyscy będą się o to zabijać. Bakłażana sobie tam dam. Może bakłażan zafarbuję. Trochę oliwy w cieście nie zaszkodzi. Takie eh, pięćdziesiąt mililitrów. Czy ja tu znowu zostawiłam butelkę? Jasna cholera. Dobra, yy, ja bym chciała jeszcze coś słodkiego. Cukier puder. Nie, brązowy. Pasuje mi cukier brązowy do banana. To teraz mamy tu wszystko. Jedziemy z tym. Czy to zmieni kolor? <gasps> Nie dałam drożdży, o kurwa. Zapomniałam. Wiedziałam, że czegoś jeszcze nie dałam. A to jest przecież podstawa. Zapomniałam o drożdżach. Halo, o. Zmy- zmywarka, Boże. Czekajcie, ja wiem, co zrobię. No muszę naprawić ten błąd. Ale mi tego w pizdu wyszło. Dobra, yy, wiem, co zrobimy, czat. Wiem, co zrobimy. Jeżeli gra mi to po- pozwoli zrobić, to zrobimy to tak. Nie, naprawdę? No nie. Nie każde ciasto na pizzę musi być ciastem drożdżowym, prawda? Rozwałkujmy sobie to. No dobra, to skoro mamy bananowo-bakłażanowe ciasto, co by, jaki sos by do tego pasował? Papryka chili, pepperoncino, dwie chili, papryka czerwona musi być, musi być cebula, żeby było, o, będzie też żółta papryka, to będzie paprykowe takie w chuj. Bakłażany dwa, no i czerwoną cebulę, dwie sztuki i dwie sztuki białej cebuli i nie wiem, czym jest karczoch, ale go dorzucę. Ciecierzyca może być dobra, to będzie ciekawe. Wiecie, żeby nie było aż tak w chuj ostre, to damy tu mleko. Już? Koniec? Yy, ale mam sos. Ale mam... Ty, zrobiłam kosmitę na pizzy. Dobra, rozsmarować. No musi tam być jakieś mięso albo jakaś ryba. Baraninę weźmiemy. Ja to mogę dać tutaj? Co ja zrobię z tego? Ty, aż jestem ciekawa. Małże. Ale to będzie ohydne, o Jezu. Jajka. Masło! Tak jest. Nie, stąd już nie chcę. Kurna! Oddaj mój koszyk! Cebulę i jedną paprykę. Wzięłam jajka na... Jak to jajka na twardo? <gasps> Nie ma surowych jajek w tej grze? Bez jaj. <laughs> Okej, mamy chyba wszystko. Co wyszło? Breja! Co to jest? Co ja mogę z tym zrobić? Yy, czemu nie mogę dać tego na pizzę? Ale do dupy. No jaja sobie robicie. Czy ja zrobiłam coś tak niejadalnego, że z tym się nie da nic zrobić? A co się stanie, jak tylko baraninę wrzucę? Bo ja, wiecie, chcę zrozumieć, jak to działa z mięsem. Ale mam syf w kuchni, ja pierdolę. Jak przyjdzie sanepid, to mnie zamkną. Zrób kotleta.
Gdzie jest moje mięso? Zajebali mięso, nie wiadomo kto. Dobra, zaczęłam to rozumieć. Dobra. To zaczyna y, wyglądać. Sos domowy, mielona baranina i małża. Dałabym teraz ser. Będzie cukinia. Szparagi. Mięsko oczywiście też musi pójść na tą pizzę. Mmm, yummy. No i na wierzch czekolada jeszcze. No i oczywiście nasz tarty ser. Co myślicie? Idzie do pieca. Czekajcie, bo przecież nie napaliłam w piecu. Dawaj, dawaj. Czy tam się już pali? Pali się. Musi być dobra. Zepsuta baza pizzy. Jaka zepsuta? To, że nie ma drożdży w niej, to jeszcze nie znaczy, że, się, że jest zepsuta. Wyciągamy naszą zajebistą pizzę. Jak będzie wyglądała? E, ja pierdolę, jakie Karpaty. Co jest? Czy wy to widzicie? Sos domowy, mielona baranina, małża, mozzarella, cukinia, szparagi, por porchetta, ciemna czekolada i, i grana padano. Tylko zrobię fotę, czekajcie, bo to ładnie wyszło. Naprawdę robię zdjęcie, kurde, z widokiem aparatu? Świetnie, za zajebiste zdjęcie, naprawdę. Dam radę to wydać? No i chuj. Aaaa! Talerze to jest zmora w tej grze. Masz, jedz. To jest lepsze niż to, co chciałeś. Ja myślę, że, ja myślę, że wyszło zajebiście. Jedziemy z ciasteczkami. Dobra, jestem w cukierni. Nie biorę samouczka. Znajdę przepis na kremówkę w necie i będę próbowała to samo zrobić w grze. To jest dobry plan. Kremówka Napoleonka prze... Napoleonka przepis. Dawaj. Dobra. Jazda. Zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie w ogóle. Chwila przerwy. Bartek z, y, was będzie zabawiał przez najbliższe pięć minut.
Czekajcie, manipulator rozmiarów. Zostawimy tutaj Martynie taką y, niespodziankę. No kurwa, muszę ucylować. Dobra, <laughs> jest git. <laughs> Żeby była taka, wiecie, trudna do zauważenia, ale jednak obecna. Nie patrz się, co robię!
Mam wyjść jeszcze ze swojego streama?
Masz wyjść z mojego streama.
Kurde.
Znaczy z twojego streama.
To to... Aha! Fajnie!
<laughs> Czekaj, bo cuk...
Czat, to już nie jest mój stream, sorry.
<laughs> Ja muszę jeszcze cukier wsypać. Połóżmy ją w jakimś takim ładnym miejscu, żeby było łat- łatwe do zauważenia. O. <laughs> Cudowne. Mamy też gąbeczkę. To nie będzie normalna gąbka. To będzie kurwa duża gąbka. Cyk. <laughs> Kuchnia przygotowana.
Tak więc uwaga, zostawiłem ci dwie niespodzianki w kuchni. Daj mi trzydzieści sekund i rozejrzyj się po kuchni, bo chcę przed komputer zdążyć, żeby to zobaczyć. Co? <laughs> Cześć, wyjeżdżam z domu! Boję się, co on zrobił? Niespodzianki? Nie, nie, nie.
Co, co je? Ej, jak ty to zrobiłeś? Ale mogę teraz sprzątać, czat. <laughs> Kurwa. Rodzyny nie mo- O, mo- mogłam ją ruszyć przez chwilę. Kurwa, a mogę ją dać na ten? Może, może ktoś kupi tą rodzynkę, czat. Szukaj na ścianach? To? Narzędzie chaosu? Chyba nie o to chodziło. Co jeszcze mogę zrobić? Ty, to ciasto jest tu! To ono jest takie malutkie. Wyrzutnia petard?
Manipulator rozmiarów. O! Kurwa, zrobiłam sobie materac! Jakby mi się, wiecie, w pracy chciało iść w kimę. Yy, Okej, przygotować najpierw musimy ciasto francuskie. trzysta gram masła i sto gram mąki zagnieść na jednolitą masę. Dobra, bierzemy w takim razie to. Zużył mi całe masło. Ma być sto. A, jeszcze trochę. Wstawić do lodówki. No dobra, powiedzmy, że to już było w lodówce, masło wyjęte z lodówki jest zimne. Z reszty składników zagnieść ciasto, dodając tyle wody, aby miało konsystencję ciasta pierogowego. O, to będzie wyzwanie, czat. dwieście gram mąki pszennej. Jedno jajko, rozumiem. Kurwa, jajka też mi zużył? No co za chłop, no. Octu? Słucham? Jedna druga łyżki octu? Czat, czym zamienimy ocet? Skórka z cytryny, dobra, jebać. Resztę składników zagnieść ciasto, dodając tyle wody. Aha, no tak, jeszcze kurde na oko trzeba wody dolać. Gdzie jest kran? Dobra, yy, chyba już. Czemu to się nie stegowało? Ej, wytyfy. Dodajmy jeszcze trochę mąki. O, teraz się zrobi, dobra. Potrzebujemy okrągłą blaszkę. Złożyć w kopertę i dokładnie skleić brzegi. Dobra, to my to zrobimy, słuchajcie, trochę inaczej. Czyli damy sobie taką cienką warstwę tego ciasta, a następnie... O, dobra. Ciasto odwrócić złączeniami do dołu i rozwałkować na długi prostokąt. O, <laughs> mogłabym to wyjebać do góry nogami, ale nie wiem, czy to zadziała. Czat, spróbujmy. Ni chuja, nie da się. Ciasto się trzyma. Wyobrażamy sobie, że tam były robione jakieś koperty, chuje muje dzikie węże, ciasto poszło do zamrażalnika trzy razy. Dobra, no to co, pieczemy? Trzy minuty niech się piecze, czat. Będzie dobrze, będzie dobrze. Nie! Czat, zjebałam to, ale spokojnie, bo ja te ciasta jeszcze tu mam. Więc upieczemy to raz jeszcze. Raz. Wyjdzie, tylko teraz muszę tego pilnować. Minuta, jak wyglądasz? Trzeba sprawdzać. Dobra. Upieczone. Kurwa, nie! No nie wierzę! Jak to? Czat, starałam się jak mogłam, ale nic z tego nie będzie. Trudno, potrzebne nam są dwa ciasta, mamy dwa ciasta, jak coś to to jest, um, wszyscy wiemy, kremówka. Masa budyniowa, o, i teraz się robi ciekawie. Pełno tłuste mleko, jazda. Nie wiem, ile czasu tutaj trzeba gotować coś takiego. Niech się robi. Kurwa, nie! Nie, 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 nie. Zero, zero, o, bo zjebałam czat, to tu trzeba coś dosypać jeszcze. Nie doczytałam. Zagotować z masłem, cukrem i cukrem waniliowym. Dobra. <clears throat> Za późno, bo już sypię. O kurwa, no na pewno nie tyle. Jezu, ile cukru! Dobra, nieważne, będzie bardzo słodka masa. Teraz. Jeszcze raz możemy to ustawić. Dobra, y, prawie zajebiście wyszło. Będzie to budyń, czat. Czuję, że nie pozwoli mi tego kremu na to ciasto nałożyć, niestety. Jolo, spróbujemy. Ja, ja go po prostu chamsko wyleję tutaj.
Voila! Ty pa- <laughs> O Boże. Czat kutasa zrobiłam z kremu. Co jest? Wytyfy. Dlaczego? Jest nasz krem na tym cieście. Gdyby ktoś się zastanawiał, to jest kremówka. No czat, pierdolnęłam Oreo. Piękne ciasto, piękne. Mm, me gusta, proszę bardzo. Powiększ to Oreo. O kurde. Oto tym sprytnym sposobem można zrobić jeszcze większą rodzynkę. No i cudownie. Jeszcze większe, a co? Jak teraz zakończyć tą fazę i sprawdzić, czy ktoś to kupił? Że chcesz zakończyć dzień wcześniej? Tak. Tylko rodzyna nikt nie kupił. Nie rozumiem, co to jest za hashtag morze w moim cieście. To były naprawdę ciekawe przygody. Na, jestem dumna z tego, że ciasta się sprzedały. Wyjdźmy stąd.
Ej, i jest mop, to jest mój ulubiony przyjaciel. Ale mogę teraz sprzątać, czat. Kurwa.